Byliśmy w telewizji, to znaczy moja żona była, ja nie. Ja tylko podawałem ubrania i byłem wieszakiem, asystentem, menedżerem, fotografem w jednym. Aparaty, bo przyjechaliśmy, żeby porobić różne zdjęcia niezbędne.
Rys osobowościowy za chwilę zobaczymy też na wybiegu.
Dokładnie tak. Wtedy możemy czuć się sobą.
Korzystając z korków, Moniko, jaki jest jutro druzgocący plan?
Wstajemy o 5:30.
5:15.
O 6:00 wyjeżdżamy i mamy być o 6:30 w studio.
Studio 500 przez 700. Tam, gdzie się odbywa śniadaniówka. Nie jest takie glamurus to jak TVN Budynek i TVP, bo to są takie po prostu wiaty produkcyjne. Ale fajne, co nie?
Tam jesteśmy do 10:00. O 10:00 mamy wejście 8,5 minuty.
Garderoba gwiazd, w sensie gwiazda, gwiazda. Jesteśmy tu już 3 godziny, żeby nagrać 8 minut. To jest ta różnica pomiędzy YouTube'em a telewizją. I czy to się w 2025 roku w ogóle opłaca? Jeździć tam i pokazywać się. Mam tu taki raport, bardzo ciekawy, gdzie być, czy w internecie, czy w telewizji, a propos różnych marek i modowych, i osobistych i tak dalej. To was zaskoczy ten raport pod koniec. W każdym razie pojechaliśmy do Warszawy. To jest jedyny ból, że telewizja jest w Warszawie, a my jesteśmy w Krakowie, więc to jest spora wycieczka. Jak przyjeżdżacie do Warszawy, jakie to są kosmicznie dwa różne miasta. Od razu jak się wjeżdża do Warszawy, to widać ten kontrast. W Krakowie jest raczej tak, jest też dużo majętnych ludzi, którzy raczej kupują nowe kamienice, ale chodzą skromnie ubrani. W Warszawie jest na odwrót. Często są tam ludzie, którzy od pierwszego do pierwszego jakoś tam dają rady, żeby ten leasing raty w ogóle z Porsche udało się jakoś spłacić, ale oni jeżdżą, wyglądają, tak popisują się bardziej. Czasem mi tego brakuje, bo też się lubię popisywać, więc to się różni. Ale dajcie mi znać, czy macie też takie przemyślenie. Manifestuje się bogactwo? W Krakowie raczej do wewnątrz, do swoich kamienic i raczej przesiaduje się na co dzień w piwnicy, żeby ich nie zabrudzić. Jak się czujesz jako gwiazda, która wraca do telewizji po latach?
Zdenerwowana, zestresowana, niewyspana. Super.
U mnie też dobrze. To było niby tylko 8 minut na antenie. Ale teraz myślisz sobie, YouTube też trwa od 10 do 12 minut, ale jaka jest różnica, żeby przygotować te wszystkie modelki, ubrania do nich, wyprasować? Pojechaliśmy do Polsatu tym razem. To było moje największe zaskoczenie. W Polsacie wszyscy od początku do końca byli tacy mili. To była najmilsza telewizja, w jakiej miałem okazję asystować mojej żonie, tak muszę powiedzieć. Pojechałem tam, bo chciałem od Kasi Cichopek autograf. Nie udało się, ale okazało się, że Kasia jako prowadząca super miła. I zawsze to, co mnie dziwi w stosunku do tego, jak nagrywamy w internecie i włączamy jedną kamerkę, drugą i nagrywamy po prostu i już jest odcinek na YouTube. Wiadomo, że to trzeba zmontować i tak dalej, przygotować. W tym holu i wszędzie pracowało chyba co najmniej 60 osób w jednej tej hali produkcyjnej. Myślę, że więcej. Realizacja dźwięku, obrazu, edycja, samego nagłośnienia i mikrofonów było 5 osób. Nie powiem, że one były non-stop wykorzystywane, no ale takie to jest korporacyjne, medio-house'owe podejście telewizji, no bo tam wszystko jest, jest asystentka, asystentka, asystentki, project managerka, osoba od social mediów, osoba od tego, żeby zrobić próbę charakteryza makijażownia. To by było fajne, gdybym wam pokazał, jak Monika się przygotowuje na co dzień do YouTube'a versus jak się tam przygotowuje. Myślę, że różnica w długości makijażu jest jakieś 10 do 1. Normalnie maluje się pół godziny, to tam malowała się godzinę, ale efekt był spektakularny. Trzeba przyznać, że ta pani tam zadbała o każdy pojedynczy włosek i detal. Mnie jako osoba z ADHD przez chwilę się tam super podobało, bo tam się dużo dzieje. Jest takie wrażenie, że to się coś wielkiego dzieje, że zaraz wręczą ci Oscara, bo jak się tam wchodzi do tego magicznego studia, gdzie nagrywają, gdzie jest to magiczne światełko on air, piękne. Tam mają dosyć, w ogóle Polsat, teraz trzeba ich pochwalić. Polsat, odkąd pan Miszczak przeszedł tam, tak jak widzicie, dużo różnych programów i dużo różnych fajnych osobowości zmieniło stację, niezależnie od właścicielskich problemów i tak dalej. W każdym razie mocno się to rozwija, to wszystko, co tam się dzieje. Jest to taka fajna wyspa w środku studia, że po lewej czy po prawej, chyba to jest Mateusz Gessler, gotuje sobie tam te omlety, tu się coś dzieje, tu jest wybieg, mega to jest fajne, no bo nie oszukujmy się, śniadaniówka to jest taki program, że sobie coś robisz, pracujesz, pierzesz, prasujesz, robisz obiad i to, a w zasadzie śniadanie, brunch, a to sobie tam leci w tle, no taki to jest format. I teraz powiem wam coś ciekawego w oparciu o to badanie, no bo zawsze się zastanawiam, czy na pewno warto tam jechać, oprócz tego, że to jest fajne doświadczenie, fajnie to wygląda w kamerze i też są stylizacje, które Monika przygotowała dla tych pań, dla tych dziewczyn. Znalazłem w statystykach coś ciekawego. Okazuje się, że taka śniadaniówka dalej ma od tam 160 do 200 tysięcy widzów każdy program. Więc można sobie powiedzieć, że jak wejdziesz na YouTube, zapomniałem jak on się nazywa, od kebabów ten, jego odcinek 1 ogląda milion osób. 5 razy więcej, a nagrywa to chłop sam kamerką, no w zasadzie kilku i to montują. Jaka to jest gigantyczna różnica, co nie? Social media versus telewizja. 60 osób, 6 osób. Niesamowite. Ale dlaczego telewizja ma taką moc? Okazuje się z tych magicznych raportów, drogich dosyć, bo to do naszej firmy i do różnych marek, z którymi pracuję, jest niezbędne, że jak chcesz być na przykład jednym z 10 sklepów w tym kraju, to żeby się zareklamować, nadal musisz być w telewizji. My dalej jesteśmy telewizyjnym, okazuje się, społeczeństwem. Stety albo niestety. Czyli dalej są te ogromne telewizory w domach Polski. Ja niestety nie oglądam telewizji, ale Dalej one są i ludzie to oglądają. Bardzo często, do tego stopnia, że zobaczcie, że najciekawszy eksperyment, czy dalej jesteśmy telewizyjnym społeczeństwem, czy nie, mi się wydawało, że już nie. Ale moja mama ogląda dużo telewizji, więc ona jak słyszy ubrania używane, to ostatnio mówi, nie zna się na internecie i tak dalej, aplikacjach. Używane ubrania, co słyszałam, Vinted, na Vinted se to daj. Czyli dotarła do niej ta reklama i okazuje się, że jak chcesz mieć bardzo na przykład dużą markę w internecie albo w ogóle ogromny sklep typu, nie wiem, jakieś ubrania, Modivo, Media Expert, cokolwiek, to i tak musisz być w telewizji. Dlaczego? Możesz do pewnego stopnia nadmuchać to reklamami w internecie, żeby być rozpoznawalnym na globalną skalę w Polsce, ale istnieje pewien próg, którego nie przeskoczysz, bo ludzie muszą kojarzyć jakoś tę markę. A jak lecą sobie mecze, reklamy i w ogóle wszystko w telewizji, jak ten telewizor sobie tam tak gra w tle, to do ludzkiego mózgu ta nazwa dociera i jak oni później to słyszą w internecie, to paradoksalnie dla tych reklam internetowych jest taniej, bo klikną wtedy tę jedną z dwóch reklam, o której usłyszeli w telewizji. Super ciekawe z punktu widzenia marketingu, sprzedaży internetowej, nawet jak was to nie interesuje, to udajmy, że tak jest. W każdym razie dlatego moim zdaniem połączenie tych dwóch światów social mediowych i tego, jak dużo można samemu wygenerować w internecie i osiągnąć i jeszcze pójść do telewizji i trochę to wspomóc, żeby jakoś to tak fajnie wyglądało hollywoodzko, bo nie oszukujmy się, skala wygląda trochę lepiej, poważnie, bardziej profesjonalnie się tam wygląda, niż jak z tą kamerką biegasz po ulicy. No tak jest. Co nie? Dodaje to takiego prestiżu. Więc tak to wygląda. Jeden i drugi świat nadal istnieje i co najlepsze, one się jakoś tam wzajemnie uzupełniają. To było dla mnie największe zaskoczenie, bo ja już myślałem, nie, tylko social media. Wiadomo, że tylko social mediami można zrobić sukces. A jak chcesz coś zacząć robić w internecie, a nie wiesz jak zacząć, a jakoś to zmonetyzować te twoje pasje, hobby albo coś, co zawsze ci się chciało, to wejdź sobie, tu jest mój e-book na mojej stronie i tam jest krok po kroku, jak w ogóle zacząć robić to, co my z Moniką, czyli być w internecie i na tym zarabiać. Gdybyśmy byli na miejscu, to myślę, że już by tam była cyklicznie. Teraz będziemy jeździć trochę, myślę, częściej, bo Monika kiedyś była non-stop w śniadaniówkach, ale jednak podróż, zapakowanie tego wszystkiego trochę to zajmuje, a odległość czekam aż będzie ten TGV albo jak Shinkansen w Japonii, żeśmy podróżowali między Krakowem a Warszawą szybciej. Dajcie znać, co o tym myślicie, czy oglądacie program i czy widzieliście Monikę. Koniecznie dajcie znać. Mam nadzieję, że będziecie mieć dobrą końcówkę tygodnia i weekendu, a my się widzimy tu następnym razem. Subskrybujcie mój kanał koniecznie. Pa, pa!